Eagle's Nest, Florida. piętnastego marca dwa tysiące trzeciego roku David Shaw i Tim Mitchell pojechali do Weeki Wachee Springs na, jak sądzili, ekscytujące weekendowe nurkowanie. David miał trzydzieści cztery lata i miał na swoim koncie ponad dwieście nurkowań na otwartej wodzie na Karaibach i w Zatoce Meksykańskiej. Tim miał dwadzieścia dziewięć lat i był nurkiem rekreacyjnym, mającym na koncie pięćdziesiąt nurkowań, głównie w Clear Springs na Florydzie. Obaj mężczyźni byli pewnymi siebie pływakami i mieli doświadczenie w głębokim nurkowaniu na powietrzu do stu trzydziestu stóp. Eagle's Nest było znane wśród nurków z Florydy jako jedno z najgłębszych słodkowodnych miejsc nurkowych w Stanach Zjednoczonych. Wapienny lej krasowy opadał na głębokość ponad trzysta stóp. To, co przyciągało nurków rekreacyjnych, to łatwe wejście, duże otwarcie z krystalicznie czystą wodą i naturalnym światłem sięgającym do pięćdziesięciu stóp głębokości. David słyszał o systemie jaskiń rozciągającym się poziomo od głównego szybu. Tim był ciekawy formacji, które widział w magazynach. Przyjechali o dziesiątej rano ze standardowym sprzętem rekreacyjnym, aluminiowe butle do trzech tysięcy P S I, podstawowe automaty oddechowe bez zapasowego powietrza, po dwie małe latarki na osobę, bez przeszkolenia w nurkowaniu jaskiniowym. Nigdy nie słyszeli o ciągłych linach prowadzących ani o zasadzie jednej trzeciej w zarządzaniu gazem. Zejście zaczęło się łatwo. Na głębokości trzydziestu stóp otwór miał czterdzieści stóp szerokości i panowała doskonała widoczność. Na sześćdziesięciu stopach wciąż mogli wyraźnie widzieć powierzchnię. Wejście do jaskini stało się widoczne na głębokości osiemdziesięciu stóp, ciemny otwór, który zdawał się ich przyciągać. David sprawdził manometr. Wciąż miał dużo powietrza. Tim dał znak OK i wskazał w stronę wejścia do jaskini. Przepłynęli przez zwężenie na dziewięćdziesięciu stopach. Korytarz miał osiem stóp szerokości i dwanaście stóp wysokości. Naturalne światło z głównego szybu wciąż zapewniało trochę oświetlenia za nimi. Włączyli latarki i popłynęli dalej. Korytarz łagodnie opadał w dół. Na głębokości sto dwadzieścia stóp przeszli przez kolejne zwężenie. Ściany zwęziły się do sześciu stóp szerokości. Za nimi naturalne światło zgasło do słabego blasku. David poczuł narkozę azotową na głębokości sto czterdzieści stóp. Jego myślenie stało się zamglone, ale doświadczył tego już podczas głębokich nurkowań w oceanie. Tim płynął tuż za nim, zafascynowany formacjami jaskini. Żaden z mężczyzn nie ustalił punktów odniesienia ani nie zanotował trasy. Na głębokości sto osiemdziesiąt stóp dotarli do dużej komory z wieloma korytarzami. David wybrał korytarz, który wydawał się prowadzić w górę, myśląc, że zaprowadzi ich z powrotem na powierzchnię. Jednak korytarz prowadził dalej w dół. Na głębokości dwieście stóp obaj mężczyźni byli już pod wpływem narkozy azotowej. Zużycie powietrza Davida wzrosło przez głębokość i początkowy niepokój. Tim oddychał ciężej, próbując dotrzymać kroku. Byli pod wodą już osiemnaście minut. David sprawdził manometr. Zostało mu jeden tysiąc dwieście P S I. Czas wracać. Ale w którą stronę był powrót? W ciemności, poza zasięgiem ich latarek, każdy korytarz wyglądał identycznie. David wybrał na chybił trafił i poprowadził Tima w stronę, którą miał nadzieję, że jest drogą powrotną. Korytarz zwęził się do czterech stóp szerokości. Na głębokości dwieście dwadzieścia stóp z osiemset P S I w butli, David zorientował się, że są zgubieni. Manometr Tima wskazywał sześćset P S I. Na tej głębokości mieli może jeszcze osiem minut powietrza. Pojawił się panikujący oddech. David spróbował trzech różnych korytarzy, z których każdy prowadził głębiej lub kończył się ślepo.
Tim podążał za nim, jego ruchy stawały się ospałe, gdy narastał dwutlenek węgla. Na głębokości dwieście sześćdziesiąt stóp automat Davida zaczął stawiać opór przy oddychaniu. Timowi zabrakło powietrza. David próbował pomóc, ale obaj nie byli przeszkoleni i byli pod wpływem narkozy azotowej. Nurkowie ratownicy znaleźli ich ciała pięć dni później, na głębokości dwieście osiemdziesiąt stóp, w korytarzu biegnącym równolegle do właściwej drogi wyjścia. Byli pięćdziesiąt stóp od bezpieczeństwa, gdy skończyło im się powietrze. Korytarz, którego potrzebowali, był oznaczony liną, o której żaden z mężczyzn nie wiedział, że powinien jej szukać. ósmego lutego dwa tysiące piętnastego roku Sara i Mike Thompson przyjechali na Rivierę Majów na swoją nurkową podróż poślubną. Sara miała dwadzieścia sześć lat, była pielęgniarką z Denver, posiadała zaawansowany stopień nurkowy i osiemdziesiąt zalogowanych nurkowań. Mike miał trzydzieści lat, był inżynierem oprogramowania, nurkował od pięciu lat i miał na koncie sto dwadzieścia nurkowań. Wcześniej w tym tygodniu odbyli trzy nurkowania w cenotach z certyfikowanymi przewodnikami. Lokalne centra nurkowe reklamowały to jako odpowiednie dla nurków z zaawansowanym stopniem, podkreślając walory wizualne i bagatelizując umiejętności techniczne wymagane do bezpiecznego nurkowania jaskiniowego. Zatrudnili Carlosa Mendesa, trzydziestopięcioletniego lokalnego przewodnika, który twierdził, że ma piętnaście lat doświadczenia w nurkowaniu w cenotach. Carlos miał certyfikat zaawansowanego nurka, ale nie ukończył szkolenia z nurkowania jaskiniowego. Polegał na znajomości tras i zapamiętywaniu układów korytarzy. Zabrał markery zamiast liny prowadzącej, umieszczając je na skrzyżowaniach jako punkty orientacyjne. Była to częsta praktyka wśród niedostatecznie przeszkolonych przewodników cenotowych, którzy nie znali właściwych procedur nurkowania jaskiniowego. Grupa weszła do wody o dziesiątej trzydzieści rano. Otwór cenoty był spektakularny, idealnie okrągły basen o średnicy sześćdziesiąt stóp otoczony roślinnością dżungli. Promienie słońca przenikały przez krystalicznie czystą wodę, oświetlając wapienne ściany, które opadały pionowo na głębokość czterdzieści stóp, zanim otworzyły się w poziome korytarze. Widoczność przekraczała dwieście stóp, przez co podwodny krajobraz wydawał się zwodniczo prosty i bezpieczny. Zeszli do wejścia głównego korytarza na głębokości pięćdziesięciu stóp. Carlos umieścił swój pierwszy marker i poprowadził ich do systemu jaskiń. Korytarz miał piętnaście stóp szerokości i dwanaście stóp wysokości, ozdobiony masywnymi stalaktytami i formacjami naciekowymi. Sara płynęła obok Mike'a, oboje zachwyceni pięknem przypominającym katedrę. dwieście stóp od wejścia dotarli do głównego skrzyżowania, gdzie spotykały się trzy korytarze. Carlos umieścił kolejny marker i wybrał prawy korytarz. Carlos był pewny swojej nawigacji, ale opierał się na pamięci z nurkowań w porze suchej, kiedy poziom wody był niższy. Ostatnie deszcze podniosły poziom wody o osiem stóp, zmieniając wizualne punkty odniesienia, których używał do nawigacji. Korytarz ciągnął się jeszcze przez trzysta stóp, zanim dotarli do dużej komory ozdobionej delikatnymi formacjami.
Byli pod wodą już dwadzieścia dwie minuty i znajdowali się pięćset stóp od wejścia do cenoty. Carlos poprowadził ich w stronę tego, co uważał za skrót z powrotem do głównego korytarza. Trasa wymagała przepłynięcia przez zwężenie, a następnie podążania korytarzem, który zakręcał z powrotem w stronę wejścia. Jednak podniesiony poziom wody zmienił wygląd tego zwężenia. Carlos przepłynął przez otwór, który wydawał mu się znajomy, ale w rzeczywistości prowadził do innej części systemu jaskiń. Po piętnastu minutach pływania bez napotkania żadnych markerów, Carlos zdał sobie sprawę ze swojego błędu nawigacyjnego. Manometr ciśnienia u Sarah wskazywał tysiąc P S I. Mike'owi pozostało tysiąc dwieście P S I. Grupa rozdzieliła się, aby poszukać właściwej drogi wyjścia. Carlos popłynął w kierunku tego, co uważał za główny korytarz. Sara i Mike zostali razem, podążając innym korytarzem, który wydawał się prowadzić w górę, w stronę naturalnego światła. Sara jako pierwszej skończyło się powietrze. Mike próbował podzielić się powietrzem, używając swojego automatu zapasowego, ale żadne z nich nie ćwiczyło wcześniej awaryjnego dzielenia się powietrzem w środowisku zamkniętym. Stres sprawił, że oboje nurkowie bardzo szybko zużyli resztki powietrza. Znajdowali się sto pięćdziesiąt stóp od wyjścia, ale bez ciągłej linki prowadzącej nie mieli możliwości nawigowania w skomplikowanym systemie jaskiń. Carlos po czterdziestu pięciu minutach pod wodą odnalazł drogę z powrotem do wejścia do cenoty. Zespoły ratownicze znalazły ciało Sara w ślepej komorze, a ciało Mike'a odkryto w równoległym korytarzu sto stóp dalej. Ku zaskoczeniu wszystkich śledztwo wykazało, że gdyby jechali pod prąd, znaleźliby się w bezpiecznym miejscu w mniej niż dziesięć minut, ale para zginęła w odległości dwustu stóp od dwóch różnych dróg wyjścia. Lejk rasowy Kilsby, Australia. trzeciego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku Robert Chen przybył do Mount Gambier w ramach podróży służbowej, której celem była ocena możliwości wydobycia wapienia dla jego firmy inżynieryjnej z Hongkongu. Robert miał trzydzieści jeden lat. Był inżynierem budownictwa o metodycznym podejściu do rozwiązywania problemów i pewności siebie w swoich umiejętnościach technicznych. Był doświadczonym pływakiem, który niedawno ukończył kurs nurkowania na wodach otwartych w przejrzystych wodach Hongkongu. Lejk rasowy Kilsby został wyrzeźbiony w wapieniu przez podziemny przepływ wody na przestrzeni tysięcy lat. Miejsce to składało się z idealnie okrągłego otworu o średnicy dwadzieścia pięć stóp, opadającego pionowo na głębokość dwieście stóp do serii poziomych korytarzy. Główny szyb był wypełniony krystalicznie czystą wodą, zapewniającą stałą widoczność i temperaturę. To, co czyniło Kilsby niebezpiecznym, to nie pionowy opad, lecz skomplikowany labirynt korytarzy rozciągających się poziomo od dna. Robert skontaktował się z lokalnym sklepem nurkowym i zorganizował wypożyczenie sprzętu. Sklep zapewnił podstawowy sprzęt rekreacyjny, pojedynczą aluminiową butlę napełnioną do trzech tysięcy P S I, standardowy system automatu oddechowego, podstawowy kompensator pływalności oraz dwie małe latarki nurkowe. Zapytany o certyfikat nurkowania jaskiniowego, Robert wyjaśnił, że jest doświadczonym inżynierem i pewnym siebie pływakiem, który dokładnie zbadał to miejsce. Pracownik wydał sprzęt bez zadawania dodatkowych pytań dotyczących bezpieczeństwa. Wykształcenie inżynierskie Roberta nauczyło go metodycznej analizy złożonych systemów. Studiował mapy Kilsby Sinkhole i czytał techniczne opisy układu jaskini.
Na papierze system wydawał się logiczny. Główny pionowy szyb z poziomymi korytarzami rozchodzącymi się w czterech głównych kierunkach. Robert obliczył tempo zużycia powietrza, oszacował prędkość pływania i zaplanował zachowawczy profil nurkowania. Jego analiza inżynierska nie była w stanie uwzględnić trójwymiarowej złożoności nawigacji podwodnej w warunkach zerowej widoczności. Przybył na miejsce o czternastej zero zero w pogodny, przejrzysty dzień. Miejsce było opuszczone, co Robert uważał za zaletę podczas samotnej eksploracji. Zejście rozpoczęło się gładko. Na głębokości pięćdziesięciu stóp okrągły otwór nad głową zapewniał wystarczająco naturalnego światła. Na stu stopach włączył główną latarkę nurkową. Wapienne ściany były gładkie, pozbawione cech, wyrzeźbione w cylindryczny kształt. Robert dotarł na dno na głębokości dwieście stóp. Z centralnej komory odchodziły cztery korytarze biegnące poziomo, każdy o szerokości około dziesięciu stóp i wysokości dwunastu stóp. Według jego badań korytarze łączyły się w przybliżeniu w prostokątny układ. Robert wybrał północny korytarz i rozpoczął poziomą eksplorację. Jego plan zakładał przepłynięcie dwustu stóp w głąb korytarza, a następnie powrót i eksplorację kolejnego korytarza zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Północny korytarz ciągnął się prosto przez sto pięćdziesiąt stóp, po czym skręcał pod kątem dziewięćdziesiąt stopni w prawo. Robert podążył za zakrętem i kontynuował płynięcie. Korytarz zaczął się rozgałęziać na mniejsze odnogi, których nie było na jego mapie jaskini. Robert wybrał to, co wydawało się głównym korytarzem i płynął dalej. Po osiemnastu minutach nurkowania zorientował się, że się zgubił. Korytarz zwęził się do sześciu stóp szerokości i nie było żadnych oznak, że otwiera się do głównego wschodniego korytarza. Jego manometr wskazywał tysiąc sześćset psi, co oznaczało, że zużył jedną trzecią zapasu powietrza. Zgodnie z właściwymi procedurami to był jego punkt zwrotny, ale zawrócenie oznaczało przyznanie się do błędu w nawigacji. Robert postanowił płynąć dalej, wierząc, że korytarz w końcu połączy się ze znanym mu obszarem. Przy pozostałych tysiącu dwustu psi główne światło Roberta przestało działać. Żarówka została uszkodzona podczas wypożyczenia i w końcu się przepaliła. Robert przełączył się na światło zapasowe, małą latarkę typu długopis przeznaczoną wyłącznie do użytku awaryjnego. Słabe światło zapewniało tylko tyle oświetlenia, by widzieć ściany korytarza tuż wokół siebie. Nawigacja stała się niemal niemożliwa w tak słabym świetle. Robert próbował wrócić tą samą trasą, używając wapiennych ścian jako punktów odniesienia. Przy niewystarczającym oświetleniu każdy fragment wyglądał identycznie. Tempo zużycia powietrza podwoiło się z powodu niepokoju i wysiłku. Światło zapasowe zaczęło przygasać, gdy bateria się wyczerpywała. Robert znalazł się w niemal całkowitej ciemności, płynąc i wyczuwając ściany jaskini dłońmi. Przy pozostałych dziewięciuset psi popełnił ostatni błąd nawigacyjny, wpływając w korytarz prowadzący do dużej komory oddalonej o czterysta stóp od wejścia. W całkowitej ciemności gorączkowo obmacywał ściany komory, szukając jakiegokolwiek otworu, który mógłby prowadzić ku powierzchni.
Ekipy ratunkowe znalazły ciało Roberta następnego dnia w ślepej komorze, z całkowicie pustą butlą. Właściwe wyjście znajdowało się zaledwie trzydzieści stóp od miejsca, w którym zmarł, wyraźnie oznaczone stałą liną prowadzącą, której rozpoznania nigdy go nie nauczono. Blue Springs State Park, czternastego października dwa tysiące osiemnastego roku. James Morton był czterdziestodwuletnim pilotem linii lotniczych z Atlanty, mającym na koncie ponad trzysta zanurzeń. James wierzył, że jego doświadczenie w głębokim nurkowaniu oceanicznym oraz profesjonalne szkolenie pilota przełożą się na umiejętności w środowisku podziemnym. Wejście do systemu jaskiń Blue Springs było zabezpieczone wieloma znakami ostrzegawczymi. Największy z nich, umieszczony bezpośrednio przy wejściu do jaskini, przedstawiał białego szkieleta na czarnym tle z czerwonym napisem Stop, zapobiegnij swojej śmierci. Nurkowanie w jaskiniach wymaga specjalnego szkolenia i sprzętu. James wszedł do wody o godzinie piętnastej zero zero, mając standardowy sprzęt rekreacyjny. Pojedynczą aluminiową butlę, podstawowy automat oddechowy i dwie małe latarki. Wejście do jaskini było zwodniczo przyjazne, szerokie na dwadzieścia stóp, z doskonałą widocznością sięgającą głęboko w korytarz. Światło naturalne przenikało na osiemdziesiąt stóp w głąb jaskini, tworząc iluzję bezpiecznego otoczenia. James przepłynął obok znaków ostrzegawczych i wszedł do systemu jaskiń. sto dwadzieścia stóp od wejścia dotarł do zwężenia, gdzie korytarz miał zaledwie osiem stóp szerokości. Za zwężeniem korytarz otwierał się na dużą komorę z wieloma wejściami. Wybrany przez niego korytarz zakręcał w lewo po dwustu stopach, a następnie rozgałęział się na trzy mniejsze przejścia. James był pod wodą od piętnastu minut i znajdował się teraz trzysta pięćdziesiąt stóp od wejścia do jaskini. Korytarz, który eksplorował, stopniowo się zwężał, aż musiał przepływać przez przejście ledwie szersze od jego ramion. Kiedy James próbował zawrócić, odkrył, że przejście to łatwiej pokonać w jednym kierunku. Ogarnęła go panika, gdy uświadomił sobie, że jest uwięziony. Jego zużycie powietrza podwoiło się, gdy przejęła go panika. Przy pozostałym ciśnieniu jeden tysiąc dwieście psi James w końcu wydostał się z przewężenia, ale był już całkowicie zdezorientowany. Ostatnie dwadzieścia minut zapasu powietrza spędził, szukając właściwej drogi wyjścia. Nurkowie ratownicy znaleźli jego ciało następnego dnia, pięćdziesiąt stóp od wyraźnie oznaczonej liny prowadzącej bezpośrednio do wyjścia. Ginnie Springs, dwudziestego drugiego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Lisa i David Park, małżeństwo z Ohio, kończyli ostatni dzień wakacji nurkowych na Florydzie. Oboje mieli zaawansowane certyfikaty nurkowe oraz po sto pięćdziesiąt zalogowanych nurkowań. O godzinie szesnasta zero zero przeszli przez zamkniętą bramę, uznając, że wejdą tylko na tyle głęboko, by zrobić zdjęcia. System jaskiń Ginnie Springs zaczyna się od dużego, dobrze oświetlonego wejścia, które ciągnie się na sto stóp, zanim rozgałęzi się na wiele korytarzy. Po dwudziestu pięciu minutach pod wodą znaleźli się w skomplikowanym labiryncie przecinających się korytarzy. Manometr Davida wskazywał tysiąc sto psi, a Lisy dziewięćset psi. Złamali zasadę jednej trzeciej w zarządzaniu gazem. Każdy korytarz, który próbowali, prowadził do ślepych zaułków lub jeszcze głębiej w system jaskiń. Dawidowi pierwszemu skończyło się powietrze. Lisa kontynuowała poszukiwania sama. Jej pozostałe powietrze wystarczyło na kolejne osiem minut. Ekipy ratunkowe znalazły oba ciała w ślepym korytarzu, trzysta stóp od najbliższego wyjścia.
Peacock Springs, piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego roku. Michael Rodriguez, dwudziestodziewięcioletni lokalny instruktor nurkowania, postanowił wyjść poza granice swojego wyszkolenia. Michael przez trzy lata uczył nurkowania na wodach otwartych, ale zawsze pozostawał w strefie naturalnego światła. W swój dzień wolny postanowił wejść głębiej w system jaskiń niż kiedykolwiek wcześniej. dwieście pięćdziesiąt stóp od wejścia Michael napotkał zamulenie spowodowane uderzeniami płetw, które wzburzyły nagromadzony osad. Widoczność natychmiast spadła do zera. Michael nigdy wcześniej nie doświadczył całkowitego zamulenia w zamkniętej przestrzeni. Zdezorientował się w mętnej wodzie, nie mogąc odróżnić znanych korytarzy od nieznanych obszarów. Ciało Michaela zostało odnalezione przez innych instruktorów, którzy zorganizowali akcję poszukiwawczą. Został znaleziony sto osiemdziesiąt stóp od wejścia do jaskini, w bocznym korytarzu, obok którego przepływał bezpiecznie setki razy. Jego butla wskazywała osiemset psi pozostałego powietrza, co oznaczało, że utonął po tym, jak w panice wyjął automat z ust. Komisja do spraw Ochrony Ryb i Dzikiej Przyrody Florydy ustaliła, że każdej z tych śmierci można było zapobiec, stosując się do podstawowych zasad nurkowania jaskiniowego, odpowiedniego szkolenia, ciągłych lin prowadzących, wystarczających zapasów gazu i procedur partnerskich. Znaki ostrzegawcze, które zignorowali ci nurkowie, zawierały dokładnie te informacje, które mogłyby uratować im życie.